O tym latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu. I nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Bo z wami jest weselej, ruszymy razem w niebie, a żmije i dąbrowa, przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Wielko, a było tak niedaleczko. Właśnie tutaj nad rzeczką mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka chociaż mała, swej mamie pomagała. Zamiatała podłogę, bieliła kromki ubogie, chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła prosę dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja zwę się tak.
W lesie stąd chyba z mile, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia czerwonego kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła. Pewnego ranka rzekła mama do czerwonego kapturka.
Był gajowy u mnie z wieczora, syn już wieści, że babcia jest chora. Trzeba jej szybko zanieść lekarstwa, ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Biegnij do babci do lasu. Nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam mieszka wilk srogi.
Biegnie czerwony kapturek, jak prowadzi dróżka, na drzewie jemiołuska śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki.
Czerwony kapturek, tak jak prowadzi dróżka, na drzewie jemiołuska śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki.
Wtem kiedy śpiew zamilkł, za krzaka wychylił się wilk.
Wtem kiedy śpiew zamilkł, za krzaka wychylił się wilk.
Witam cię, czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków ani pazurków.
Ocenili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą.
Panie wilku, ja idę do babci, bo babcia chora i czeka od rana.
A gdzie mieszka babunia kochana?
Za polaną przy siódmym pagórku.
No to śpiesz się, czerwony kapturku.
Babcia czeka już od godzin kilku. Pa, pa, panie wilku.
Biegnie
Biegnie czerwony kapturek, biegnie prosto przed siebie.
biegnie
Nie ogląda jaszczurek, ani chmurek na niebie. Wlazła nurka i kapturka sprytnie smyle. Moją łapkę złapie babka już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy i je wszystko zaraz łączy, taki ze mnie.
Zaszumiały drzewa całośnie, zatrzęsły się dębowe żołędzie. Zaśpiewał słowik na sośnie, co to będzie, oj co to będzie. Kto tu puka i czego tu szuka?
To ja, babciu, czerwony kapturek. Borym lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama.
Taki dziwny masz głos.
Bo mam chrypkę.
No i
babcia drzwi otworzyła. Mam chrapkę na babkę, gdy w brzuchu burczy, dostaje kurczy. I jem wszystko zaraz.
Wilk
połknął staruszkę,
tak jak wróbel połyka muszkę. Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię.
Pobiegnę na góry, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Pobiegnę na góry, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja zwę się tak.
Kto tam?
To ja, babciu, czerwony kapturek, borym lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama.
Wejdź, kochanie.
Już idę, już lecę. Babciu, może zapalić świecę?
Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną.
Babciu, ja trochę się boję, bo te zęby są jakieś nie twoje.
Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby.
Wilk połknął tak jak
Staruszkę, wróbel połyka muszkę.
Nocy ten Dąbrowy wędruje gajowy, na trący sobie gra i gra. A konie się tralala, do dali babki chatka i widnieje. Idzie gajowy, patrzy przez szybkę. O, to potrzebne działanie szybkie.
Wilk.
Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapkę w łapie.
Hej, wilku, bury, łapy do góry.
Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, bo myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela.
O litości nie ma mowy. Będziesz miał, wilku, nauczkę. Oddawaj tu babkę i wnuczkę. Niech nam pan gajowy żyje sto lat albo i więcej.
Pan gajowy żyje więcej.
Oto jest koniec bajki i koniec zabawy.
Oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał knieje i zamieszkał w poznańskim zoo, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich zły i przez kraty szczerzy kły. Nie podchodźcie do klatki za blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko. Żegnamy się z przedszkolem, z salami, zabawkami, a z największym żalem z naszymi paniami. Zaraz po wakacjach będziemy już w szkole, w myślach nam zostanie przedszkole wesołe. Zaraz po wakacjach będziemy już w szkole, w myślach nam zostanie przedszkole wesołe.